Siema, siema widzowie, dzisiaj gramy z Brawl Starsa z moim kolegą.
Okej. Dobra. A to mam wziąć kogoś na daleko czy na blisko?
Nie, na blisko.
Dobra.
Dobra, dobra, czekaj, weź Penny, weź Penny.
Dobra.
Ja wezmę Bibi. Będzie różowy team.
A nie czarny, taki ponury. Dzisiaj jest fajnie. Chociaż go ugryzła osa.
Niestety, dziadyga. Jeszcze się uderzyłem kolanem w ryja. Dzisiaj mi nie sprzyja ten dzień. Już 40 sekund, już 40 sekund trwa film, o Jezu. Patrz, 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 pum, pum. Ojej, ej, prawie dedłem.
No. Come on! Nie pytajcie mamy od kolejki. Ale to nie, ja jestem u niego, nie? To nie, on nie jest u mnie, tylko ja jestem u niego, nie?
Wbijajcie na kanał mojego kolegi.
Nazywam się...
Nie, czekaj, czekaj. Nazwa kanału mojego kolegi to będzie tytuł. To będzie tytuł odcinka. To będzie tytuł odcinka i na ten kanał wbijajcie, jak znajdziecie w ogóle.
No, ale to musi być takie profilowe, taki piesek.
Taki brązowy piesek, taki mopsik, podobny do mopsika.
Jakby to wpiszcie w Google, co to jest mop, albo bulldog francuski.
Albo bulldog francuski, dokładnie.
Lepiej bulldog francuski, bo to jest.
Czekaj, bo tu lamus się tu truje do nas. O Jezu, dobra, ej, patrz, chłopie, teraz mam 16.
Dawaj, lecisz, leci.
Patrz to, chłopie, buu, patrz. Dednął od strefy, ale noob.
Nie, i tak rozumiem.
I to rozumiem. Dawaj jeszcze jedną gierkę robimy, co?
Dobra, dawaj.
Dobra, lecimy.
Dobra.
O, stardropy!
On idzie. O, ślabdopy.
Ja wam powiem, co wypadło ze stardropa kolegi.
Ciekawe.
No, otwórz. Bardzo rzadki ma. No, on ma bardzo rzadki.
Bardzo rzadki no.
Dawaj, otwieraj.
Otwieramy. O!
I on ma 63 punktów mocy, a ja... Rzadki, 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 rzadki. No oczywiście rzadki.
Ja też 24 punkty mocy.
24. Powiem wam, jakie postacie ma kolega. Weź profil.
Ja mam...
On ma tak. Shelly, Nitę, Brokal, El Primo, Poco, Jessie, Penny, Jackie i Bibi. A moich to ja nie wymienię.
No tyle.
No zobaczcie sobie sami. Będę bo wolno przewijał. Mam ich 45. <laughs> Się ich nazbierało przez 2 lata. Tu mam wykokszoną Nani normalnie. Tutaj mam takie, to, jeszcze srebrną mam.
Tutaj takie postacie. Tu mam też Nitę dobrą, ale nie mam wyposażeń. A nie mogę mieć! I to za 1000! Ej, dobra! No, i to takie mam postacie. Dobra, gram jeszcze jedną.
Dobra, lecimy. Za 13 godzin znowu.
Lecimy! Za 13 godzin dopiero.
No.
Dobra, zrobimy filmik o pierwszej w nocy.
Nie.
Czyli która? O panie oćku. O 9:00 będą nowe stardropy.
O 9 rano?
Ta. Ale to wstaniesz chyba, nie?
No chyba tak.
Może.
Może.
<laughs> Jak ostatnio do 8:30 spałeś, chłopie.
No to nie wiem.
Musiałem 2,5 godziny czekać na ciebie, aż wstaniesz. Tragedia. Jeszcze mi kołdrę zabrałeś, musiałem na końcu łóżka spać.
No to prawda.
O, Bambik! Bambik! Bambik Rico! Leć na niego, ty jesteś na daleko, to ty dasz radę.
A! Ej, dostałem od niego dużo.
No ale już lecę, żeby widzowie widzieli.
O, leży.
O nie, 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 te panie, o kurde.
O kurde, dedam.
On mocny jest, uważaj.
Dedam, dedam.
Idę po ten.
Dedam, dedam.
Kurde, sorry.
Dedam, dedam.
Pum, pum. Patrz, rozwalę go.
Dobra.
No, chodź na solo, no chodź na solo.
No teraz zmienimy się głos. No, mamy HP.
No nie, muszę zabrać, muszę zabrać.
My to jest najlepszy team, nie?
O. O. O Jezu. O Jezuś.
Uratowałem się. Maria.
Jakbym nie puścił banki, to bym to przegrał. A ja nie Bambik.
Ale ja się lespiłem już.
Ja nie ten. Ja nie Bambik, ja nie Bambik, ja proś.
Ale dostał, widziałeś?
Tak, widziałem. Mocno dostał.
O, jesteś haker jakiś.
Czekaj, czekaj. Idź, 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 idź na drugą stronę. Ty idź od dołu, od dołu idź. Na Bambiki? Dobra, jeden leży. O nie, o nie, o nie, dostaję, dostaję.
Dobra.
Leć na tego low. Leć na tego mrożnownika.
Luz.
Lodziara.
Lodziar, dawaj tu.
Lodziar! Dawaj, chodź tu!
Gdzie on jest?
Chodź na solo. O nie! Ej, bo ja dedam, dedam. Dedłem!
Szybko, Marianek! Nie to jest najlepsze.
Oj Boże, 17 HP!
Dobra.
O Boże, czemu ja stoję? No nie, no widzowie, tragedia. Ale chociaż się staraliśmy. Ej, nie straciliśmy nic pucharków i nic nie dostaliśmy też.
Ale ja plus 3, nie?
Ej, ja wybieram inną postać, weź coś innego.
Dobra.
To będzie długi film, widzowie. Nie wiem, czy wam się będzie to chciało oglądać, ale fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę i subskrypcję z dzwoneczkiem.
No. Oczywiście.
To wtedy nie ten.
Nie pominiecie żadnego filmu.
Dokładnie.
I nie wnikajcie, mam tylko 8 pucharków na Jess. Nie Bo ja po prostu tyle nie chciałam.
Ja mam wykoksione konto, gram od 2 lat prawie.
No dawamy walkę z robotami?
No dobra.
Dobra.
Lecimy. Czekaj, to ja wezmę kogoś mocnego.
Ja też wezmę. Nie, ja wezmę.
Wezmę...
Dobra. Kogo wezmę?
A dobra. Niech zostanie, dawaj.
Lecimy. Trzymajcie kciuki, widzowie, żeby nam się udało.
My już mamy ekspercki chyba tryb. Czy od nowa jest?
Zaraz zobaczymy.
Uwaga. Mistrzowski, ej, to jeszcze gorsze.
O nie! No nie pytajcie, bo my wczoraj graliśmy.
Jezu, my jesteśmy... Nie no, widzowie, my jesteśmy takie niebambiki, że my tak koksimy czasami.
Ojej!
Na tym trybie tak czasami koksimy, że jesteśmy nie do pokonania, dlatego mamy. A potem jest jeszcze chyba legendarny.
Nie wiem.
Nie jestem pewien.
No niestety.
O, bum, bum.
Bo my troszkę rzadko gramy w Brawl Stars.
Co ty mówisz?
No trochę. No jak się nie ma, bo ty wyjedziesz do domu, no to się nie. Albo nie.
Ja ogólnie przyjechałem tu na wakacje do mojego kolegi i dlatego tak.
No tak.
Będziecie mieć filmy?
Dużo, dużo.
Dużo będzie. Do 14 lipca, zapamiętajcie to. Będzie bardzo dużo filmów.
A jest który teraz?
10 chyba, tak. Nie, nie wiem. Albo 9, albo 10.
Pomóż mi!
Jezu, ile kidosków się nazbierało.
No to jest błąd. Zobaczymy, jak masz oba.
Czekaj, czekaj, bo tu bambik był. Nie, nie ma. O Jezu!
Pomóż! O Boże!
Duży bambik, duży bambik! Ej, mamy Edgara, ej, to git. O nie, o nie.
Nie, Januszka rozwalił. Januszek, dawaj.
Nie, to jest Mariano.
Nie, to Januszek. Nie.
Januszek to jest od Penny.
A, to jest Mariana.
Patrz to, patrzcie to, patrzcie to.
A widzicie, jak my rozwalamy?
Bum! O nie, bije, bije, pistolecik!
Widzicie, jak... O nie! Pistolecik, uważaj.
Pistolecik! Przegramy to, przegramy to. O Boże, ej, ja dedłem. Boże, on jest mocny.
Odsuń.
Edgar go zrobi może.
O kurde!
Jestem.
Przegraliśmy.
Nie!
Nie.
Staraliśmy się, widzowie.
No niestety, ja płaczę.
Dobra.
Nie pytajcie, bo ja jestem taki płaczony, no.
Macie nasze nazwy.
Zescringe'ujcie sobie i wiecie.
Dawajcie. Dodawajcie do znajomych i na kolejnym odcinku wybierzemy parę widzów i będziemy grać.
Czekamy na was.
Tytuł filmu to będzie nazwa kolegi, kanału mojego kolegi.
No i dobra.
I wbijajcie i też subskrybujcie, bo tam też będą się czasami pojawiały filmy z Brawla.
Tak. Pa, pa.
No. Pa, pa!